Cześć, witajcie z tej strony TheEndRok, witam serdecznie w kolejnym odcinku z gry Farming Simulator. Dzisiaj, moi drodzy, przetestujemy sobie kolejne mody z mod contestu. Tym razem już jest to zwykła kategoria. Także co, na starcie mamy, właściwie nie wiem jak to nazwać, bo to jest tego DLC Big Boot. Ale jak to można nazwać? No nie mam pojęcia. Troszeczkę ktoś miał wyobraźnię niezłą, jak sami widzicie. No ale powiem wam, fajnie, że powstają jakieś ciekawe mody. Nie wiem, czy to jest identyczny model z Big Wood, ale powiem wam, bardzo fajnie tym się jeździ. Przyjemne. Co to jest? Jakaś, nie wiem, coś niby ale głowa? No nic, dobra. Co tutaj mówić? To bardziej taki chyba dla zabawek ktoś zrobił. Tutaj mamy Fendt 1038. Choć nie mam pojęcia, czym on się różni od 1050. Bo raczej się spotykałem tylko z 1050-kami. A ten... No tak, dobra, jest okej w miarę. Czekajcie. Ten to ma klakson jednak fajny. Czekajcie, jeszcze tego zgasimy. Żeby nam nie hałasował. Koguty zwykłe. Dobra. Na razie ten nie patrzcie na modzik z pogodą. Bo to będzie na temat niego osobny odcinek. Dobra, czy my możemy coś sobie w środku tutaj pozmieniać pod spacją? Nic, tak? Żadnych otwieranych elementów. Ojej, bo tu radio nam jakieś będzie grało zaraz. No dobra, nieważne, nie wiem jakie się wyłączało. Ale w każdym razie tak mam je ściszone. Ogólnie ciągnik fajny w miarę. Fajne są kolorki szczególnie. Bo ten kolor jest taki naturalny, bo różne wersje tego zielonego spotkałem. Grałem w 15. I tutaj John Deere, ale ten dźwięk... Tragedia. Troszeczkę z początku. Jak jeździ, może troszeczkę jest lepszy. Ale powiem wam, że chyba to był z Reala dźwięk nagrywany. Ktoś się tak postarał. Bo jednak słychać jakieś tam niedoskonałości. Sam model, no może być, nie jest najgorszy. Kabina dosyć fajna. Tył tak mniej więcej wygląda. Dobra, także idziemy do kolejnego. Ogólnie ciągników zbyt dużo nie ma. Powiem wam, jak pierwszy raz to zobaczyłem, to się zdziwiłem. Bo dla mnie to takie troszkę, bym powiedział, przypomina, nie wiem, Deutscha po części. Trochę jakieś tak trochę bym powiedział przerobionego. Z tym zielonym, co jest w oryginale. Tutaj mamy końcówkę.
Do tura, ale ja sobie odstawimy. Bo potem będzie czas na inne modyfikacje. Koguty mniej więcej tak się prezentują. Co my tutaj mamy? Nic nie mamy otwieranego. Pod spacją też nic nie ma. No szkoda. Ale ogólnie ciągnik fajnie wygląda. Fajnie też jest ten tuz. Tył mniej więcej wygląda w ten sposób. Tutaj boczki. Troszkę mi zabrakło jednak teksturki na tych kołach. Sami zobaczcie, jak to wygląda. Dobra, także co? Przejdziemy może sobie do przyczep. Na początku, no nie wiem jakby to powiedzieć, taka zwykła. Zwykła, najzwyklejsza. Do takich mniejszych ciągników, powiedzmy, nie wiem, 100 koni. Nie wiem, ile to da radę uciągnąć. Tylko, nie wiem, aha, dobra, bo tu mamy wałek, bo to jest chyba do kiprowania, tak? Albo może to jest jakaś taśma. Czy jak? Nie, no nie ma. Albo czekajcie. Nie, no nie wiem, do czego, nie mam pojęcia. Do czego ten wałek. Tutaj jest taka mini. Ja sobie troszeczkę to poprzestawiam, bo to jeszcze inne rzeczy potem będę musiał kupić. Bo na wszystko miejsce nie starczyło. Tutaj jest taka właśnie malutka. O, możemy otworzyć nawet, tak? Burtą. No powiem wam, fajne. To myślę, że się przyda. Dobra, tutaj jest kolejna. No przyczepa jak przyczepa. Co tutaj dużo mówić. To już wiecie, każdy ma indywidualny gust. Według mnie. Co do wyglądu przyczepy i tak dalej. Tak ja to już pozostawiam wam do oceny, czy wam się podoba taka przyczepa, czy nie. Tutaj to taka, nie wiem, granatowa jakaś, tak można to powiedzieć. Dosyć sporo jest. Ale zerkniemy, ile ona ma pojemności. 56 tysięcy. Także widzicie, czteroośka w ogóle nawet. I tutaj ma jedną ośkę opuszczoną, nawet dwie. Także widzicie. I kolejna z wałkiem. Choć tutaj to wałek może tego, że tu się... No to nie wiem, jak to mam powiedzieć. Ta część tutaj do tyłu wysuwa pewnie. Bo tutaj nie widzę, żeby... Choć, a może tu jest taśma? Nie wiem, bo to są takie dziwne teksturki. Choć na taśmie to mi powiedział, że jest. Ale powiem wam, najciekawszą rzeczą, jaką widziałem do tej pory z przyczep różnego typu, to jest ten przeładowacz. On chyba ma 150 tysięcy, jak się nie mylę. Czekajcie, tutaj będzie. A, 185 nawet, to jeszcze więcej. Także widzicie. Czym tutaj można plandekę zdjąć? Otwórz pokrywę. Zobaczcie, jaki szkielet w środku masywny. To jednak jest. Tylko nie wiem, co to da rady ciągać. Jak zawsze ja mam problem na tym zakręcie z tym. Aż się chyba na chwilę przejedziemy po ulicy.
Ojoj, katastrofa z tym skręcaniem. Czekajcie, przepuścimy go. Widzicie? Jak gdyby był jakiś zaczep ruchomy czy coś, w jakiś sposób, może by było to lepiej. Ale nie w takim przypadku. No powiem wam, pomysł ciekawy. Tylko nie wiem, czy takie coś w realu w ogóle istnieje, czy to ktoś sobie już naprawdę przerobił? Coś powymyślał? No nie wiem, tak to wygląda z góry. Masywna konstrukcja, by to się wszystko trzymało jakoś. I tutaj tyle osiek. No nie wiem, mi się wydaje, że to raczej chyba ktoś sobie trochę wymyślił. Wyobraźnia podziałała. I tutaj mamy... Tylko nie wiem, czemu on tak się pojawił w ziemi. Czego podczepię w ogóle? No nie. Ja sobie tylko widzę, że nie podczepię. Nie wiem czemu. Być może trzeba go jeszcze raz kupić. Ale co to w ogóle jest? Tak sobie zerknijmy. Bo to chyba jest... Czekajcie. A nie wiem, czy to nie jest przypadkiem coś takiego, że tutaj ładujemy. Oczywiście to trzeba podczepić, żeby to było normalnie. Zboże. Teraz zboże leci tutaj. I z tego ewentualnie możemy coś załadować, jakiś siewnik czy coś. Albo na jakąś przyczepę po prostu, taki mini przeładowacz. Nie wiem, powiem wam, moi drodzy. Jeśli wy wiecie, do czego to jest, możecie dać znać. Bo też niby są jakieś łopaty do wyglądu. Ja powiem, jeden z ciekawszych modów to są właśnie te oto pługi. Co prawda na pierwszy rzut oka, no nie wyróżniają się jakoś specjalnie. Pługi jak pługi. Ale już wam pokazuję to, co my możemy tutaj z nimi zrobić. Zobaczcie. Jakiś tutaj wzór, nowa wersja, pordzewiałe i tak dalej. Weźmy sobie może na razie nowe. Tu jakieś koła zwykłe, z bieżnikiem. Naprawdę tego jest sporo. Przedłużki z animacją, tak, nie. Kroje talerzowe jakieś. To nie mam pojęcia, co to jest. I jeszcze inne mamy prowadnice na kole. Także powiem wam, nieźle z tą modyfikacją jest. Gdzie są te pługi? Tam. O, już widać, od razu się różnią. Tutaj mamy pozdzierane ogólnie kolorki i tak dalej. A tutaj są one nowe. Też mamy koło z tyłu inne, takie bardziej jakby terenowe, nie wiem jak to powiedziałem. Zobaczcie, jak to wygląda. Tutaj pozdzierane. No tutaj są takie ładne. Także ciekawy mod. Lecimy dalej. Tutaj mamy taki wielki kultywator. Jeżeli to tak można nazwać. Coś takiego ala głębosz. Szkoda, że się teraz nie kręci, to pewnie trzeba na pole pojechać. O co chodzi rozłóż pług?
No nie wiem, powiem wam. Coś tutaj się zmienia? Chyba nic. To nie wiem, o co chodzi. Dobra, tutaj jest kolejny. Go to nawet chyba nie będę podczepiał. To taki w miarę zwykły kultywator. Tylko po prostu z tyłu na pół lekko taki łamany na krzywe pola czy coś. Tutaj mamy takie oto wałki jakieś. Też coś jakieś takiego a la kultywator. Aż sobie to rozłożymy, zobaczymy, jak to działa. Tylko bardzo malutkie to jest. Nie, to powinniśmy do tyłu chyba cofnąć sobie lekko, nie wiem. No to jakieś takie wałki, ale... Dobra, i tutaj jest siewnik. Tutaj jeszcze powinna być chyba końcówka do tego, tak? Czy to do innego? Zaraz zobaczymy. No, nie duży siewnik, ale taki fajny. Teksturki na rurach są fajnie, wszystko wygląda. Dobra, także co, przejdziemy może dalej. Mamy takie oto, nie wiem, wałki, nie wałki, nie wiem, co to jest, czy to do siana jest chyba. Takie wzory mamy. Dobra, podjedziemy sobie do tego, zobaczymy. A to jest to samo, tak? To takie małe się wydaje. Ja myślałem, że to troszeczkę będzie większe. A jak kupimy takie coś, zaraz zerkniemy na to. I po drodze kupmy sobie jeszcze ten. Nie wiem, czemu tak długo się przetwarzał. I tutaj mamy te wałki. Ale do czego one służą? Nie, to jest do siana. To ja nie mam pojęcia. Jakie się montuje, zaraz sobie zerkniemy. Może na te, o tutaj pewnie. Tak myślę. Aha, bo to mamy dwie końcówki, o to chodzi, dobra. No tutaj jest ten do kukurydzy i tak dalej. Dosyć fajnie wygląda. Ładnie wszystko wykonane. Dobra, opryskiwacze naprawdę. Tutaj, jak zobaczyłem tylko to, to naprawdę. Powiem wam, bardzo ciekawa maszyna. Czekajcie, nie wypożyczamy. Bardzo ciekawa maszyna. Już to tylko pokupuję inne rzeczy. Chciałem wcześniej wszystko naraz kupić, ale miejsca nie było. Czekajcie, coś tu mieliśmy z moda. Beczka. No nie wiem, czy tej beczki już przypadkiem wcześniej nie było.
Aż sobie będę sprawdzał wszystko, żeby nic nie ominąć. Multigrind, jakaś firma. Dobra, tutaj jest trochę tych końcówek ja nie będę kupował. Ale zaraz wam powiem, co to jest. Tutaj, no nie, czekajcie. Nie będę sobie może tego zmieniał. Niech będzie na razie standardowo. Ale zaraz wam wyjaśnię, co to jest, jeśli nie wiecie. Tutaj też tego chyba nie będę kupował, to zwykła końcówka. Co tam pokazywać w tym? To akurat jest fajniejsze. Końcówek też nie będę tego kupował, bo wydaje mi się, że nie ma takiej potrzeby. Tutaj mamy przyczepę jakaś. A to co to jest? Nie pamiętam, że zresztą zaraz zobaczymy. No, obciążników nie ma. O, jakaś była paleta. A tu siatko i tak dalej, dobra. A tego to nie będziemy kupowali. To jest któregoś... Oho, znowu coś ścięło. Tylko nie wiem, czy po prostu może jakieś są błędy, czy co? Dobra, mniejsza z tym. Czekajcie, jeszcze zgasimy ten obok, bo nam hałasuje. To jest opryskiwacz. Bardzo wielki. Czy nam spacja działa? Tak, coś tu możemy pod spację zrobić. Tutaj sobie możemy poprzełączać coś. Tutaj jest kierownica. O, możemy do siedzenia. No dobra, trochę coś tam jest do pozmieniania. Też bardzo nisko siedzimy. No, światełka fajne. Dobra, rozłożymy sobie to, zobaczymy, jakie to jest szerokie. No nieźle, powiem wam. Niezły opryskiwacz. Tutaj mamy jakieś zawory. Tym wypuszczamy, tym wpuszczamy wszystko. Pokazane ładnie. Tu możemy... Nie, co to jest? Nie mam pojęcia, co to jest. Może to miał być zaczep albo co? No nie wiem. Dobra, jeszcze sobie zerknijmy na środek troszeczkę. W środku, no, zbytnio nic nie ma. Znaczy, jak mamy dookoła szklaną kabinę, oszkloną, aby było więcej widać i tak dalej. Dobra, i tutaj co? Czy my to możemy podnieść? Aha, dobra. To było do nawozów.
Fajnie oznakowane tutaj. Z daleka. Tutaj jest kolejne. Do jakichś tam nawozów. No i tutaj beczka. No nic specjalnego w tej beczce nie ma. Do tego zaraz wrócimy. Tutaj przyczepa. Przyczepek, przyczepa. Co tutaj mu dużo mówić o tym. I tutaj mamy te urządzonko. Na co to było? To chyba było na świnia albo na co? A to jest... Aha, czyli to jest chyba do kiszonki, jak widzicie. Takie wałki, coś mi się wydaje. Bo do pola to raczej nie jest. Pewnie jakoś do ugniatania. No dobra. Siądziemy sobie jeszcze do tego małego... Nie wiem jak nazwać. Ładowarka czy co? Na pół tutaj jest łamane. No ale ten siłownik na dole to zobaczcie. To jest naprawdę do jakichś takich małych ciężarów. Nie wiem, czy to by belkę podniosło. Może by podniosło w realu. Też fajnie ruchomo mamy tutaj. Tylko szkoda, że jednak patrzymy się w nasze ciało po części. Jak mamy taką właśnie w ten sposób kamerę. No klakson standardowy. Ale powiem wam, fajna ładowarka. Tylko wiadomo, to jest na mniejsze jakieś tam ciężary i tak dalej. No i dobra, może przejdźmy do tego, co to jest. Pewnie się zastanawiacie, niektórzy pewnie już wiedzą. Wiecie co, może to rozłożę wam, pokażę. Będzie lepiej. Abyście też zobaczyli. Przyjadę tędy? No, nie bardzo. No zobaczcie, jak w ogóle ten ma licznik w środku. Nie zwróciłem chyba wcześniej uwagi na to. Albo co to jest w środku? Nie wiem, może to nie licznik, coś innego. Ten na górze co jest? Może to obroty? Chyba tak. Dobra, dobra, pod X-em standardowo się rozkłada. A to z tyłu jeszcze się powinno nam chyba rozłożyć. Mogę coś tu zrobić? Aha, zobaczcie. Nawet możemy w tym ciągniku maskę. Do góry, do dołu. Ale to miało mi tutaj... No nie wiem, czemu to z tyłu nie chce mi działać. Czy ja coś źle robię? No nie wiem, ale w każdym razie jak to działa? To się powinno jakoś rozłożyć. Nie wiem jeszcze, jak to do końca działa, ale potem się sprawdzi. To się rozkłada. Potem właśnie tą taśmą idzie do góry. I tutaj dajemy kiszonkę. Potem to jest jakoś tutaj w środku belowane. W tą tutaj formę robione. No i możemy od razu owijać. Mamy wtedy taką kiszonkę owijaną, załóżmy z kukurydzy.
Także taka maszynka do robienia właśnie okrągłych bali. Kiszonki z zwykłej kukurydzy. Jak już zrobimy nasieczkę. Także powiem wam, ciekawe. Trochę modyfikacji tutaj nazbierało. Jeszcze będą mapy. Ta po prostu jedna, która była robiona kilka razy przez jakieś osoby i zwykła kategoria zwykłych map po prostu na najlepszą mapę. A z tych modyfikacji, które są obecne na dzień dzisiejszy, kiedy to oglądacie, to właśnie, choć to pewnie będzie chwilę później, z dzień za dwa, to właśnie tylko jest tyle na mod conteście. Nie wiem, czy tam coś jeszcze dojdzie, czy nie. Bo chyba już raczej nic nie dojdzie, coś mi się wydaje. Bo jednak termin mieli konkretny na zgłoszenie tych modyfikacji. Ale jeszcze omówimy sobie jedną modyfikację. Ale to już może w kolejnym odcinku z porami roku. Przetestujemy, jak to działa i tak dalej. A tymczasem się będę z wami żegnał. Jak wam się spodobało, zachęcam do zostawienia łapki w górę i trzymajcie się do kolejnego. Cześć!